Witajcie kochani. Witam cały świat. Kłaniam się niziutko. Zapraszam na codzienną gimnastykę. Dzisiaj ćwiczymy na balkonie. Na moim balkonie wśród pomidorów <laughs> i ogórków. O, już mam małego ogórka. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Jest raz, dwa, trzy. Pierwsze ogórki są. <laughs> A to człowieka cieszy. No, tym człowiekiem jestem ja. <laughs> Halo, halo. Kochani, zaczynamy gimnastykę. No to zaczynamy od skrętów. Stajemy szeroko, szerzej tak na stopach. Ręce pod boki i w prawo, w lewo skręt. Raz, dwa. Raz, dwa. I tak robimy przez minutę. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Co jest najważniejsze w tych naszych spotkaniach? Aby ćwiczenia wprowadzić do dnia codziennego. Aby te 20 minut codziennie przeznaczyć na gimnastykę, na to, by nasze ciało było szczuplejsze. O, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Przy takiej gimnastyce codziennej możemy poprawić nasze samozadowolenie, nasze zadowolenie z życia. <laughs> Wprowadzić uśmiech do naszego życia. Poprawić oddychanie, funkcjonowanie naszego organizmu całego. Ile to dobrych rzeczy daje nam ta gimnastyka. I to tylko 20 minut dziennie. Dobrze, za to ćwiczenie dziękuję. Przechodzimy do następnego.
Ćwiczeniem numer 2 naszej dzisiejszej gimnastyki jest to ćwiczenie, które lubi nasz kręgosłup. Czyli stajemy szeroko teraz na nogach, ręce w bok i będziemy robić skłon prawą ręką, łapiemy za lewą kostkę nogi. I tak na zmianę. Później lewą ręką łapiemy kostkę przy stopie prawej. Dobrze, kochani, jedziemy. Szeroko ręce. Raz, dwa. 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 Jeszcze chwilę. Raz, dwa. Raz, dwa. Jedziemy, jedziemy. Raz, dwa. Nie poddajemy się. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Ok. Ćwiczeniem numer 2 naszej dzisiejszej gimnastyki jest to ćwiczenie, które lubi nasz kręgosłup. Czyli stajemy szeroko teraz na nogach, ręce w bok i będziemy robić skłon prawą ręką, łapiemy za lewą kostkę nogi. I tak na zmianę. Później lewą ręką łapiemy kostkę przy stopie prawej. Dobrze, kochani, jedziemy. Szeroko ręce. Raz, dwa. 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 Raz, dwa.
Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze chwilę. Raz, dwa. Raz, dwa. Jedziemy, jedziemy. Raz, dwa. Nie poddajemy się. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Ok. Następnym ćwiczeniem są wymachy nóg. Także wyciągamy ręce przed siebie. Prosto. Ręce są na wysokości ramion. Zobaczcie. I teraz tak. Do prawej ręki, do prawej dłoni dotykamy stopą. Prawą. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dzisiaj witam Policę. <laughs> O, Policę, dzień dobry. Oj, widzicie? Trzeba mieć zawsze się na baczności. Raz, dwa. Będziemy dzisiaj jechać rowerkiem do Polic. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Ja przy tym ćwiczeniu, posłuchajcie, to normalnie tutaj czuję mięsień. Mięsień, ja nie wiem, czy to nie jest jakiś taki nerw gdzieś tam głęboko. Mam trochę problem z tą prawą stroną. Mogę powiedzieć, miałam. Bo już jest coraz lepiej. Dwa. Raz. Dwa. No już gdzieś poszłam. Raz. Dwa. Raz. Dwa. I jeszcze dwa razy. Raz. I dwa. Ok. Słuchajcie, kochani, wymachy rąk. Czyli na 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i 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 cztery. Raz. Głowę podnosimy do góry. Pamiętamy tutaj, aby szyjka, aby nam się tutaj to wyciągały wszystkie mięśnie. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery.
Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery, kochani. Dobrze? Teraz przejdziemy do masażu twarzy. No bo, kochani, to jest tak, że przecież całe ciało, o całe ciało dbamy. No i kochani, bierzemy palce w ten sposób, o, by poprawić owal. Możemy wziąć tak i wtedy o, w tą stronę jedziemy. O, i minutka. I minutka. Bo przecież te zmarszczki, które nam się robią, posłuchajcie, kochani, no to jest niećwiczone mięśnie. Chociaż trzeba byłoby powiedzieć, że może ci, co lubią dużo gadać, to nie mają aż tyle zmarszczek. Nie. <laughs> Od tych, co milczą, ale możemy sobie poprawić. O, także tutaj zgiętymi palcami poprawiamy owal. Te mięśnie tutaj. Drugim fajnym ćwiczeniem, posłuchajcie, to jak miałam paraliż prawej strony, to naćwiczyłam się tych różnych ćwiczeń i to jest tak, ja nie wiem, czy mi się uda, ale patrzcie, powiem, o co chodzi. Zamykamy buzię, bierzemy powietrze w policzki. No widzicie, mnie jeszcze troszeczkę tutaj się nie domyka gdzieś tam. I przepychamy powietrze z jednej strony na drugą. <laughs> No może to komicznie wygląda, ale wam pewnie lepiej wychodzi niż mi. O, widzicie, jak sobie przymknę? I to też jest ćwiczonko. To tutaj. O, i na końcu masażyk. Jak wprowadzimy takie małe masaże, takie małe ćwiczenia twarzy, to tylko dla naszego dobra. Kochani, tylko. O, widzicie? Na twarzy też tak, o. Znaczy na twarzy, w sensie już na czole. O, takimi, takie, o, kółeczka.
I to posłuchajcie, to jest tak. Stoimy w kuchni, ręce pod kran myjemy i poprawiamy. Tu minutkę złapiemy, tu pół minutki, tak, żebyśmy w ciągu dnia pamiętali, że możemy ćwiczyć tak zupełnie niezależnie. Dobrze, kochani, to zapraszam na podłogę. Witam już z podłogi. Pierwsze co, to będziemy robić skłony. Ręce mówię. <laughs> Ręce na stopy, nogi razem i raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. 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 Ale wczoraj widzieliście w tym hotelu jakiś ten balkonik malusieńki. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Ale to posłuchajcie, kochani. Nieważne gdzie, ważne z kim. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. I jeszcze tak dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Raz, dwa, cztery. I wyprost. Dobrze, teraz robimy żabkę. Czyli jedna noga, prawa noga. Pokazuję najpierw, jak będziemy robić. Czyli podnosimy kolanko, stukamy, dotykamy palcami stóp z tej strony kolana, z jednej, z drugiej, z powrotem i kładziemy. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I najpierw jedną nogą, później drugą. Cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. I druga noga. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja w najbliższą sobotę idę na 94. urodziny Gizeli. Raz, dwa, trzy, cztery. Gizeli, mojej sąsiadki tutejszej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, cztery. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Kochani, szykujemy się do Polic. Halo Police, halo. Jedziemy do Polic rowerkiem. Czyli, kochani, jedziemy. Raz. O, jak to fajnie, jak tutaj tułów odpoczywa, kręgosłup odpoczywa, a nogi w innej pozycji pracują. W innej pozycji dla nich, co normalnie noszą tułów, to teraz tułów sobie spokojnie leży. <laughs> A my na kaweczkę. Bardzo mnie cieszą te komentarze, że ćwiczycie razem ze mną. Bardzo się cieszę. Bardzo dziękuję, bo to jest takie dla mnie ważne, że mam z kim ćwiczyć, ale i dla was. Dla każdego z nas jest ważne. O. Byliśmy w Kudowie. Kochani, to tam na spacer wyjść do parku, dojść do parku z powrotem to godzina. Po tym parku się przejść, bo rozległy park, dojść tam do stawu zdrojowego. O, i to jest właśnie kurort, że jest gdzie spacerować. Bo jak już pojedziemy na te wczasy lub nawet na weekend, to żeby było gdzie przejść i nie ma problemu. Człowiek nie ma zadyszki, po prostu ciało dobrze funkcjonuje po tej naszej gimnastyce i jest lepiej, i się lepiej czujemy. Dobrze, dojechaliśmy już powoli do Polic. Okej, no dobra, spróbujemy tutaj nogami się nakryć. Ja się troszeczkę przesunę. Tu mam <laughs> liczne doniczki. <laughs> Się rozrastają te moje pomidory. Ale o to chodzi.
Jedną nogą dotknęłam, drugą nie. Spróbuję jeszcze raz. Teraz świeca. No nawet. Proponuję popróbować, no bo to o to chodzi w tym rozciąganiu, żeby pokonywać samego siebie. Dobrze, kochani, robimy kobrę. Miejsce sobie muszę zrobić. Halo, halo, kwiatuszki, pomidorki. Ja teraz będę robić kobrę. Kochani, i jedziemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No, sąsiad pali papierosa. Czy sąsiadka, nie wiem, kto tam u nich pali. 12, 13, do 20, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No i jeszcze 21 zrobimy. 21 i chwilę zostaniemy. O! Okej. Będąc w tej pozycji, wysuwamy kolanko. Muszę tam posunąć, bo dostaję do balkonu, do barierki i kładziemy się. Głową do podłogi próbujemy dotknąć. I zmiana strony. Ja tu się dzisiaj kokoszę, bo tak się trochę te pomidorki mi stoją. Ale okej.
Zmiana nogi. I kładziemy się. I z powrotem. Słoneczko już zachodzi ładnie. Ale to jeszcze do zachodu to ho, ho. Okej. Napiszcie, kochani, w jakich regionach, jak mieszkacie, czy było to gradobicie, bo widziałam gdzieś w kilku ujęciach, że przez te niektóre regiony polskie, że ten grad przeszedł taki niesamowity. U nas to była taka, tu posłuchajcie, była burza powietrzna z deszczem, ale to tak trwało może pół godziny. I to tak było w piątek koło 19. <sighs> Okej, kochani. Dziękuję Wam. Pozdrawiam serdecznie i cieszę się, że jesteście. Do zobaczenia, do jutra.